Od ostatniego zamknięcia byliście zmuszeni zostać w domu lub nie móc się z niego oddalić. Państwo rozważali stworzenie warzywnika z podstawowymi warzywami na jego powierzchni. Oto 7 warzyw, z których możesz być pewien pięknych plonów. Zaproponowane warzywa nie wykluczają innych, wręcz przeciwnie. Są to warzywa, przy których można być pewnym obfitych plonów. A jeśli jesteś początkującym w zakładaniu tego warzywnika, z pewnością będziesz zbierać warzywa w dużej ilości. Najważniejszym warzywem, które koniecznie trzeba posiadać, są warzywa owocowe, szczególnie pomidory. Miłośnicy pomidorów szukają wielu niehybrydowych odmian, które sami wysiewają, np. czarny krymski, ananasowy pomidor, pomidory we wszystkich kolorach i kształtach, których plony czasami są losowe. Tutaj proponuję klasyczne pomidory, znane ze swojej dobrej jakości, o smaku, który z pewnością zadowoli, idealne do nadziewania sałatek, sosów lub przekąsek. To hybrydowe i delikatne odmiany pochodzące z krzyżowania dwóch odmian, produkowane ze względu na ich odporność na choroby, lepszy smak oraz bardzo obfite i łatwe w uprawie plony. Inne warzywne owoce, cukinie. Cukinie są delikatne, to odmiany niewspinające się, zielone lub żółte. Cukinie szybko rosną w przypadku odmian hybrydowych. Skoncentrujmy się na ogórkach owocowych. Ogórki są niezwykle delikatne. Istnieją dwie metody ich uprawy: metoda pnąca oraz metoda wspinaczkowa. Ogórki rosną na ziemi pokrytej ściółką, by owoce były czyste i chronione przed zanieczyszczeniami gleby. Inną techniką jest to, że ogórki tym razem pną się po siatce dzięki wiciom, które naturalnie owijają się wokół podpory. Ogórki zajmują mniej miejsca, co zapewnia dobre plony z łatwiejszymi owocami. Z warzywami smażonymi zostawiamy warzywo ziemne, warzywo korzeniowe, aktywny ziemniak. Przy zakupie na metce lub worku podane są informacje od 60 do 80 dni dla najwcześniejszych odmian i od 90 do 120 dni dla odmian przechowalnych. Odmiany wczesne dają plon już po 2 miesiącach. Pozostańmy przy warzywach korzeniowych, takich jak rzodkiewki. Rzodkiewki każdego miesiąca. Rzodkiewki można siać praktycznie przez cały rok, począwszy od lutego aż do października, listopada. Ale ogólnie rzecz biorąc, rzodkiewki uprawiane latem są znacznie ostrzejsze, zwłaszcza jeśli okres jest suchy i gorący.
Fasola szparagowa wysiewa się od maja na otwartej przestrzeni, gdy temperatura ziemi wzrasta przynajmniej do 15 stopni C. Aby uniknąć zalewu koszami fasoli, zaleca się wysiewanie małych partii raz na 15 dni, aż do początku sierpnia. Fasola w warzywniku ma zaletę wzbogacania gleby. Sałaty, a zwłaszcza sałata masłowa lub liściasta. Na początku sezonu od kwietnia wysiewa się lub przesadza sałatę batiwę lub liściastą. Uprawa jest taka sama z zachowaniem odstępu 20-25 cm między roślinami. 7 warzyw wysiewanych lub sadzonych od kwietnia, ale aż do sierpnia, od tego czasu zostaną zastąpione innymi warzywami, takimi jak cykoria, rukiew wodna czy czarne rzodkiewki.